Witam już w dziewiątym, czyli przedostatnim odcinku wyścigu Mixeli o KBM. Więc tak, to będzie taka pierwsza połowa finału, ale połowa, ponieważ to nie będzie finał. Za to odpadnie dzisiaj jedna para. Jak widać, są tutaj wszystkie trzy pary, więc chcę przejść do pewnej ciekawej konkurencji. Wasze zadanie wygląda tak. Mianowicie zwołałem trochę gości z poprzednich odcinków. Wziąłem trochę wyeliminowanych uczestników, jeszcze jakieś inne osoby i one będą decydować, czy w której parze staną. A będą stawać przy parze, którą najmniej lubią, więc tak, zaczynajmy. Tak szczerze, to nie mam do nikogo problemu, więc nie wiem, postawię tutaj po prostu. Dla mnie, to znaczy dla nas wybór jest oczywisty, no gościu, jakbyś nie zaczynał, to by do tego nie doszło. Ale przynajmniej teraz się macie lepiej, co nie? Niby tak. O, mój kolego, długo się nie widzieliśmy. Nie możesz stanąć gdzieś indziej. O, a więc z tobą nie mam złej relacji. Was chociaż widziałem, to sorry, ale muszę stanąć tutaj. Jesteś pewny, że chcesz stanąć? Dobra, masz rację, stanę tutaj. Naprawdę? O, Flamzer, długo się nie widzieliśmy. No właśnie ciekawe, że zostawiłeś mnie pod tym koszem. No ale weź, no nie wiedziałem, że cię No weź, no ale zapomniałem po prostu. No trudno, stanę przy tobie. No sorry, ale ktoś tu zniszczył mój biznes, więc Knockout. Serio, akurat przy nas? Nie masz problemu do innych? Dobra, dobra. Widziałeś frajerów? Każdy przy nich stoi, a przy nas nikt. No, nie bądź taki pewny. Ta, jego już nie przekupię. Dobrze, więc to wygląda tak. Para numer 1 zebrała dwóch przeciwników, więc mają tylko dwóch. Za to numer 2 ma tylko jednego, więc jeszcze lepiej. A wy to zebraliście wszystkich. A podsumowując, dlaczego są ci ludzie tutaj? Ponieważ zadanie wygląda tak. Jest już prawie finał, więc zróbmy finałowy wyścig. I o co tutaj chodzi? Mianowicie, żeby trochę utrudnić, zrobiliśmy tak. Im mniej macie wrogów, tym szybciej zaczynacie. Czyli nie, oni już tutaj nic nie wpłyną. Po prostu wy będziecie ruszali pierwsi od razu. Wy macie 10-sekundowe opóźnienie, bo macie dwóch, a wy 20-sekundowe opóźnienie, bo macie wszystkich. To po prostu zmienia kolejność startowania, więc chyba możemy zaczynać. Więc jak wygląda wyścig? Musicie dotrzeć do trzech różnych dyni w kolejności. Pierwsza dynia jest tam, druga dynia jest tutaj, a trzecia jest niespodzianką. Więc tak, musicie dotykać w kolejności, tak jak wymieniłem, i szczerze możecie się rozdzielić. Po prostu musicie dotknąć w kolejności, nie musicie je dotykać obydwoje. Więc chyba zrozumiałe, więc możecie ruszać jako pierwsi. Dawaj, idziemy po nią.
Mam ci wziąć taksówkę? Fajnie by było. Nie, nie. Wiesz co? Może iść po drugą, okej? Dobra. Dobra. Mam. Wiecie co? Może się ruszać. Dobrze, dawaj, Wulk. Wiesz co, Wulk? Oni już mają jedną dynię. Możemy nie zdążyć. No to się rozdzielmy. Nie, mam lepszy plan. Co chcesz zrobić? Wiesz co, mogłeś trochę kucnąć w locie, byłoby lepiej, ale dobra, idę po drugą. Ty dopiero tutaj? Miałeś odkliknąć drugą. No, jestem w drodze. A, ja już to zrobię. No dobra, ruszajcie, bo zostało wam naprawdę mało czasu. Dobra, jest pierwsza. A, już prawie jestem. Sorry, ale z drogi. Ech, dobra, jestem. Druga. Przynajmniej trafiłem. O, jestem. Ech, druga. Tamten nawet nie jest w połowie drogi. Ech, wszystko zależy od szczęścia. Mamy pierwsze dwie, tylko gdzie jest ostatnia? Nie wiem, może po prostu zobacz od góry, potrafisz latać. Ej, dobry pomysł. Od góry? Gdzie może być ta głupia dynia? O! Widzę ją. No i cyk. No i proszę, Lank i Tort są bezpieczni jako pierwsi, więc gratulacje. Zostało tylko jedno miejsce w finale. Gościu, co ty mi zrobiłeś? Ledwo co się trzymam. Nie bój się, zadziałało. A wiesz, gdzie jest trzecia? Skąd ja tam wiedzieć? Czy wy kamień jesteście wszyscy tacy walnięci? Czy ty masz problem do kamieni? Nie, nie. Knockout! A, przynajmniej to jest miękkie. Wygrałeś już? Tylko jak? Nie wiem, gdzie jest twój kolega, ale gdzie ty to znalazłeś? No wiesz, za rogiem. Jakim rogiem? Tam, daleko. Serio? Dobra, sprawdzę to. Tu nie ma. Tu też nie ma? No nie, to jest pomidorowa. Za rogiem tutaj powinna gdzieś być. To nie jest dynia. Ty zielony! O Jezu, moje plecy. Jak coś, to jest tutaj, co nie? A, to dobra. Gobba, ty nie widziałeś niczego? No nie, tylko jest tutaj kokos. A, może coś przeoczyłem. Nie wierzę, są tam. Nie, nie, czy się dzieje to, co myślę? No proszę, jest. Ej, co się stało, bo się rozbiłeś? Nic takiego, a to przez to dziecko. Jakie dziecko? Miałem z tyłu głowy swoją drugą osobowość. On był takim jakby dzieckiem, ale się go pozbyłem. Pozbyłeś się dziecka? Nie, nie, To była moja druga osobowość, ale zwalczyłem ją.
Co? No był, ale go się pozbyłem i powinno być dobrze, co nie? Po drugiej stronie głowy tam jest takie jedno oko. Oko? Ale na chwilę ono zniknęło. To chyba oznacza, że on powraca. Wiesz co? Chyba za dużo wysiłków w to włożyłem. Czyli co, po prostu przegrywamy? No chyba ta. Więc nie wiem, czy mi przykro, ale zajmujecie trzecie miejsce, więc i tak dobrze wam poszło, szczególnie, że ty miałeś odpaść. Ta, ale wolałbym wygrać. No trudno, więc możecie iść. Więc zostały już tylko dwie pary. Co prawda ich nie ma za mną, ale trudno. Więc dzięki za oglądanie. Do finału. No i nara.